Się. To daje też więcej czasu na ucieczkę niż odpalanie ręką. No ale... Kurde, jak stąd zejść teraz? Żeby sobie zbyt... Cicho! Żeby sobie zbytnio obrażeń nie zrobić. O, piguś, siema piguś. Zejdę może cicho bądź pigman, bo cię... No kurde, ile ja muszę... Ty gaście też bądź cicho, bo... Właściwie wkurzasz mnie już. Gasty są na tyle łatwe do pokonania, że można ich kule odbijać w ich stronę. I... Nie, dobra. Tu się boję przebywać, bo jakbym kopał, to na pewno by się gaz skądś zjawił. Pójdę pod portal, wykopię trochę... Cicho. Wykopię trochę netherracka. O kurde, mam gościa. Siema pigment, weno się posuń. Bo wskakuj ze mną. No posuń się! Idź stąd. Fajne masz zielone oko, co ci się stało? No zielone oko masz, tak. Powinieneś do okulisty iść. Sorry, ja cię nie chcę trafić. Aj no ale jak będziesz mi podchodził pod kilof, to cię zabiję. No idź z tym okiem do okulisty lepiej, zgoda? No, no, dobra. Po co ja z tym chodzę? Dobra. Dobra. No trochę tego było do wykopania, no ale... Dobra, jesteśmy. Wykopałem też tunel. Myślałem, że się wykopię z tego. Ale jednak się nie wykopałem. Ale tego tunelu teraz znaleźć nie mogę. Dobra, wykopiemy jeszcze trochę netherracka. W następnym odcinku zrobimy tą wieżę, o której mówiłem. Lub magazyn. Bo te dwie skrzynki mi na razie nie starczają.
Cicho tam, nie rozumiecie, co do was mówię. No tu raczej mnie nie powinny dopaść, więc nie mam się czego bać. Ale to jest wkurzające, jak krzyczy ktoś za uchem. Gdzie? Tam jest pigment. No dobra, chyba tego starczy trochę. Starczy na razie. Więc wracamy do domu. No. I jesteśmy z powrotem. Słońce nie świeci. Pogoda jest prawie ładna. Zmieniłem grafikę na fast, bo na faście są mniejsze chmury i lepiej widać to, co mam w domu. Chmury są dotąd, a na fancy są gdzieś dotąd. No dobra, co jeszcze wam mogę powiedzieć? To, że w następnym odcinku będę robił wieżę, to już wiecie. Że planuję też zrobić napis, mój nick właściwie wyrzeźbić w którejś z pobliskich skał. Oczywiście to będzie też powiązane z redstone'em, no ale nie powiem wam na razie, w jaki sposób. No i też zapomniałem włączyć stopera i nie wiem, ile nagrywam. Więc znowu zrobię krótkie cięcie i wracam za chwilę. No dobra, zostało niecałe 6 minut, więc teraz może zaczniemy robić tą wieżę. Wieża będzie zrobiona z cobblestone'a. Może dodam jeszcze jakieś elementy z glowstone'a, ale jeszcze nie wiem. Tam mam cobblestone'a. Pyk, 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 pyk. Drabinek też parę. No ale dobra, nie mam tego. Nie mam... Oj, lag, lag. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, oj. Oj, dobra. Budować będę na peacefulu, bo nie chcę mieć gości przy budowaniu. Jak mówiłem, wieża będzie stała tu.
Planów wieży nadal nie mam, będę budował z głowy. Wieża stanie tu może. Tam też coś zrobię. Ale jeszcze nie do końca nie wiem co. Wieża będzie podobna do wieży CTSG, które zrobił w ostatnim odcinku. Ale to dlatego, że czubek wieży będzie przystosowany mniej więcej do takiego czegoś. No i może tak co trzy kratki będzie taki pasek z glowstone'a, żeby ładnie wyglądało. Co wy na to? Dzięki temu by było wszystko dobrze oświetlone. Nie wiem, czy na glowstone można stawiać. Ajajaj! Zapomniałem włączyć na peaceful. No. Tak jak mówiłem, nie chciałem mieć gości, a zapomniałem włączyć peaceful. Mam nadzieję, że wieża będzie wam się podobała ukończona. Czas się skończy i ja dokończę tą wieżę na spokojnie. Efekty zobaczycie w następnym odcinku. Wieża nie będzie zbyt skomplikowana, ale mam nadzieję, że efekt wizualny będzie w miarę dobry. Jeszcze zostało niecałe 2 minuty. Za 2 minuty będę musiał kończyć. Szkoda, że Notch nie dodał do Minecrafta... Znaczy, żeby w Minecrafcie, gdy pada deszcz, nie robiły się kałuże czy coś takiego. Dodałoby to, według mnie, lepiej by się grało, by trzeba robić systemy odpływowe. By była gra bardziej taka skomplikowana. To nie będzie zbyt ciekawa robota z tej wieży. No i super, zabrakło mi wszystkiego praktycznie. No dobra, to będzie koniec tego odcinka jak na razie. Oglądajcie następny odcinek, zapraszam też na moje poradniki. Komentujcie, subskrybujcie, na razie.